Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić kwiatka z gumek. I robimy na normalnym krośnie ułożonym w ten sposób, tak że nasze słupki są otwarte w stronę przeciwną od nas i zakładamy pierwszą gumkę w ten sposób. Następnie druga idzie naprzeciwko, a trzecia ponownie po skosie. Następnie zakładamy kolejną gumkę po skosie, następna idzie naprzeciwko i następna idzie po skosie. Ważna jest w tym przypadku kolejność, więc pamiętajcie o tym. I następnie potrzebujemy gumki żółte i zakładamy. Pierwsza idzie w stronę prawą, górną po skosie, druga w prawą dolną. Następnie w dół. Zakładamy gumki zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wybaczcie. W ten sposób. Następnie na tą środkową zakładamy naszą cap band. W moim przypadku będzie to gumka pomarańczowa i owijamy ją dookoła tego środkowego słupka 3 razy. A następnie odwracamy. I tutaj zaczynamy zakładać płatki. I ja założę płatki błękitne. I zaczynamy od tego, a następnie założyłam te dwie gumki tutaj, a następnie od tego środkowego słupka odsuwam tą naszą cap band, czyli tą pomarańczową gumkę i łapię pierwszą gumkę żółtą. I tą gumkę przeplatam na ten słupek. Dlatego ważna była kolejność w tym przypadku. Następnie biorę kolejne niebieskie gumki, dwie kolejne niebieskie i zakładam je na ten słupek. Następnie odsuwam tą pomarańczową gumkę, łapię kolejną górną gumkę i przeplatam ją na ten słupek. Nakładam kolejne dwie gumki na ten, po prostu je narzucam. Następnie łapię kolejną górną gumkę, pierwszą z góry i przeplatam na ten słupek. I dokładnie to samo robię na pozostałych słupkach. Czyli nakładam dwie gumki, wsuwam moje szydełko tutaj, łapię górną gumkę i przeplatam. Następnie ponownie dwie gumki, wsuwam, łapię górną i przeplatam.
I z ostatnim słupkiem robimy dokładnie to samo. Czyli nasze krosno powinno wyglądać w ten sposób. Następnie będziemy przeplatać te pomarańczowe gumki po bokach. Czyli od tej strony łapiemy dolny słupek, odsuwamy te żółte gumki i łapiemy pierwszą pomarańczową gumkę i przeplatamy ją na stronę prawą. Następnie wracamy, wsuwamy szydełko, ponownie łapiemy tą pomarańczową i przeplatamy na drugą stronę. Od prawej strony wsuwam szydełko we wszystkie gumki, łapię tą dolną pomarańczową i przeplatam. Ponownie w kolejnym słupku odsuwam wszystkie gumki, łapię dolną pomarańczową i przeplatam. A następnie wracamy do początku. Tą gumkę już przepletliśmy, więc w następny słupek wsuwam szydełko we wszystkie gumki, łapię dolną pomarańczową, przeplatam i tak samo tutaj łapię dolną pomarańczową i przeplatam. Następnie łapię gumki zielone, jedną gumkę na początek, wsuwam moje szydełko do środka tych wszystkich gumek, łapię tą gumkę, oj, źle wsunęłam, tutaj do środka wszystkich gumek, łapię gumkę zieloną i ją przeplatam i zahaczam na szydełko. Następnie mogę ściągnąć wszystkie pozostałe gumki. Pamiętajcie, żeby cały czas bezpiecznie trzymać tą zieloną. A następnie dodaję łodygę, czyli łapię zieloną gumkę, nakładam ją na palca, a następnie przesuwam przez te zielone gumki w ten sposób. I robię dokładnie to samo przez kilka następnych gumek. Łapię zieloną na palca, wsuwam szydełko, przesuwam i łapię. Pokażę Wam jeszcze raz. Nakładam gumkę na palca. Na szydełku mam dwie gumki, odwracam szydełko w tą stronę, łapię tą zieloną gumkę, przeciągam ją przez te dwie gumki. Oj, spadło, wybaczcie. Przeciągam ją przez te dwie gumki, a następnie zakładam na tą ostatnią. I ostatnia w ten sam sposób. Warto jest znać tę technikę, ponieważ ona się przydaje przy robieniu innych rzeczy jak literki. Następnie wsuwam moje szydełko tutaj, zaciągam robiąc pętelkę i prostuję mojego kwiatka, który prezentuje się o w ten sposób. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam wszystkim miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!